Lodowiec Athabasca.
The Athabasca Glacier extends for about six kilometers, and it being my first glacier, it looks truly remarkable.
Lodowiec Athabasca ciągnie się przez około sześć kilometrów i zrobił na mnie ogromne wrażenie.
But what makes the experience even more enjoyable is watching Ran, full of energy, expertly maneuvering the icy expanse.
Zwłaszcza, że to mój pierwszy lodowiec. Szczególną radość sprawia mi obserwowanie pełnego energii Rana, sprawnie przemierzającego lodowy teren.
I very much enjoyed being on a glacier there and hadn't been on one for certainly three years.
Cieszę się, że po trzech latach znowu mogłem chodzić po lodowcu.
I do like ice very much.
Lubię lód.
As beautiful as it is, Ran is quick to point out the dangers of this environment.
Mój entuzjazm szybko studzi Ran, wskazując potencjalne niebezpieczeństwa.
When I was doing a solo expedition in the Arctic, and I set out, and in the dark, minus forty-eight, and unfortunately my sledge fell ten foot down into the sea between two floes.
Samodzielnie przeprawiłem się przez Arktykę. Wyruszyłem w nocy przy temperaturze minus czterdziestu ośmiu stopni. Moje sanie wpadły do morza przez szczelinę w krze lodowej.
I then very, very quietly and slowly and in the moonlight managed to get down very slowly down the slope of ice blocks into the water to the sledge.
Powoli przy świetle księżyca udało mi się dostać do wody, gdzie były sanie. Na szczęście udało mi się lewą ręką wyciągnąć linę.
The great thing was I managed to use my left hand to pull the rope out.
But there is a price to pay for putting a hand in the Arctic water at minus forty-eight degrees Celsius.
Niestety zanurzenie ręki w arktycznej wodzie ma swoją cenę.
The, the fingers have all gone, as you can see.
Straciłem wszystkie palce.
You had frostbite?
Odmrożenie?
Yeah, and I had to cut them off two months later, but did it with a fret saw.
Tak, dwa miesiące później musiałem je odciąć. Wyrzynarką.
I was getting very irritable because the doctor wouldn't do a proper amputation for five months after the trauma.
Wkurzyłem się, bo minęło pięć miesięcy, a lekarz tego nie zrobił.
And how long did that operation?
Ile trwała operacja?
That one, which is, I didn't do very well, that middle one, yeah.
Środkowy, nie zrobiłem tego najlepiej, zajął mi dwie godziny.
That took two hours.
Yes, you heard it correctly.
Nie przesłyszeliście się.
Ran actually cut off his own fingertips with a saw in his shed because he didn't want to wait for his operation.
Ran sam odciął koniuszki palców piłą. Nie chciał dłużej czekać. Wciąż je ma.
And he still has the tips.
The physiology lady at Bristol Royal Infirmary said I'd done a good job.
Lekarka powiedziała, że zrobiłem kawał dobrej roboty.
Really?
Yeah.
You must have been in such excruciating pain to go to those lengths.
Ból musiał być nieznośny, skoro zdecydowałeś się na taki krok.
I can't imagine it.
Well, it sort of puts you off the next one.
Ale wyciągnąłem lekcję.
Yeah. And the motto really is don't do anything by yourself.
Są rzeczy, których lepiej nie robić samemu.
Because in those crevasses, it's the most horrible death that you can have, slowly.
Wizja śmierci w szczelinie lodowej jest przerażająca.
You fall in, if you're by yourself, you get wedged.
Gdy wpadniesz, od razu się klinujesz.
And as you go down, it gets thinner, and like an arrow, you wedge yourself in there.
Powoli obsuwasz się w coraz ciaśniejsze zakamarki i w końcu nie możesz się ruszać.
And I've heard it from the mouth of somebody who didn't quite die, but by the time they managed to get him out, he could remember and describe the nightmare time he'd spent slowly, surely dying down there.
Słyszałem o tym od kogoś, kto prawie skończył w ten sposób. Opisał mi horror, jaki przeżył, czekając na, w jego mniemaniu, pewną śmierć.
And with those encouraging words, Ran sends me off to jump down a crevasse.
Po tej optymistycznej historii Ran wysłał mnie w głąb szczeliny.
The Athabasca Glacier is scored with ravines and gorges.
Lodowiec Athabasca przecinają liczne szczeliny i wąwozy.
Ran thinks I can get a better sense of this environment by exploring their depths.
Ran uważa, że lepiej docenię ten cud natury, oglądając go od środka.
The same ones that he tells me are notoriously difficult to escape from.
Co, jak sam mówił, wiąże się z dużym ryzykiem.
A few years ago, Ran would have lured me down himself, but instead, he's brought local mountaineer Max Darrah to be my guide.
Kilka lat temu Ran sam opuściłby mnie w dół. Teraz poprosił o pomoc lokalnego alpinistę, Maxa Darę.
As well. Welcome to the Athabasca Glacier.
Witam na lodowcu Athabasca.
Well, what a pleasure to be here. I'm all geared up, ready to go.
Jestem gotowy. Prowadź.
Lead on.
So fifteen years ago, we would have stepped onto the glacier right here.
piętnaście lat temu w tym miejscu był lodowiec.
Wow. So what rate is the uh, glacier receding, do you think?
W jakim tempie cofa się czoło lodowca?
The most current estimates are ten to fifteen centimeters per month recession at the toe.
Według najnowszych szacunków około piętnastu centymetrów miesięcznie. Ale to nie wszystko.
But it's not only that, it's the volume of ice that's being lost off the surface, which is quite dramatic.
Zatrważająco szybko zmniejsza się jego objętość.
This meltwater cuts deep gorges into the ice, creating vast crevasses.
Topiąca się woda wycina w lodzie szczeliny.
And I'm about to explore one of them.
Za chwilę zbadam jedną z nich.
Okay, we're all set.
Gotowe?
Okay. This is a good day for it, I guess.
Nie ma co zwlekać.
This is the closest I've come to getting a glimpse of Ran's adventures during his numerous journeys to the Arctic and Antarctic regions.
Pierwszy raz miałem okazję poczuć to, czego Ran doświadczał podczas licznych podróży po Arktyce i Antarktydzie.
Incredible.
Niesamowite.
Wow, this is the one place Ran has been warning me never to get stuck in.
Ran przestrzegał mnie, żebym tu nie utknął.
This is beautiful, but imagine on your own in the Arctic
Zachwycający widok, ale wyobraźcie sobie samotną podróż po Arktyce.
for months on end.
Z pewnością takich miejsc chcielibyście unikać, mimo ich piękna.
This is the one place you want to avoid, however beautiful.
Brakuje mi słów.
I'm uh, lost for words.
At the bottom, six meters below the surface, I'm surrounded by ice that formed over ten thousand years ago.
Na dole, sześć metrów pod powierzchnią, otacza mnie lód, który uformował się ponad dziesięć tysięcy lat temu.
I adjust my camera,
Próbuję poprawić kamerę i upuszczam rękawiczkę.
but drop my glove into the icy river alongside me.
Instynkt każe mi ją podnieść,
My instinct is to run and grab it, but I slip and nearly end up submerged in the freezing water.
ale potykam się i niemal wpadam do lodowatej wody.
I remember Rand's story
Pamiętam historię Rana i odpuszczam.
and let the glove go.
W takim miejscu lepiej nie igrać z losem.
I realize just how quickly things can turn in places like these, especially when I see what's round the corner.
Zwłaszcza, że widzę, co czeka mnie za rogiem.
Okay, that was intense.
Było blisko.
Suddenly it opens up into a massive cascading waterfall.
Tuż obok mnie znajduje się wartki wodospad.
My glove has been pulled into a drainage channel that flows into a river underneath the glacier.
Moja rękawiczka zniknęła w strumieniu, który wpada do rzeki pod lodowcem.
Being swept into that doesn't bear thinking about.
Wolałbym nie skończyć jak ta rękawiczka.
Unbelievably beautiful.
Zachwycający widok.
It looks imperceptibly calm, but it actually is, is going at tremendous speed.
Wygląda spokojnie, ale płynie z ogromną prędkością. Tutaj to, co zachwyca, jednocześnie stanowi ogromne zagrożenie.
What looks beautiful and enticing suddenly becomes very, very dangerous.
With my fingers beginning to feel the chill, it's time to head back to the surface and catch up with Ran.
Zaczęły mi marznąć palce. Czas wyjść na powierzchnię i podzielić się wrażeniami z Ranem.
Joe, how's it been?
Jak było?
Ran, good.
I can't take my gloves off
Cudownie.
No, I know.
because I can't put them back on again.
Nie mogę zdjąć rękawiczek, miałbym problem z ich założeniem.
No, good to see you. The crevasse that I went down, I lost my glove, Ran.
Straciłem w szczelinie rękawiczkę. To nowa para.
Oh, your mitt.
Uh, these are new ones, but uh,
Było ci zimno?
Did, did you get quite cold at the time?
I did get a bit chilly, and I immediately of you, and I'm standing right now, and I've got a smile on my face which belies the truth of my feet being absolutely frozen.
Tak, od razu pomyślałem o tobie. Cieszę się, że cię widzę. Uśmiecham się, chociaż mam zamarznięte stopy.
Poor cousin Joe.
Nie dramatyzuj.
Get the towel out.
Yeah, my own fault.
Sam jestem sobie winien.
I guess a pair of cold feet was never going to get too much sympathy from Ran.
Zimne stopy nie wzbudziły u Rana współczucia.
Although he never made it to this glacier in nineteen seventy-one, Ran got well acquainted with the Canadian Rockies.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku nigdy nie dotarł do lodowca.
When the rivers they traveled on got too narrow and shallow, they had no choice but to brave the mountain wilderness by foot.
Za to dobrze poznał góry skaliste. Kiedy rzeki, którymi płynęli, stały się zbyt wąskie i płytkie, nie mieli wyboru.
It is here that Ran got terribly lost.
Resztę gór musieli przemierzyć pieszo, wtedy się zgubili.